Decyzja o pomocy dla firm, Związek Przedsiębiorców, to jest takie pismo, Wspólne oświadczenie Organizacji Pracodawców Województwa Pomorskiego. Sztab Kryzysowy Pomorskich Przedsiębiorców skierował do wszystkich instytucji państwowych i samorządowych i również do gmin o udzielenie pomocy i wsparcia dla firm znajdujących się w trudnej sytuacji. Dotyczy to takich między innymi firm jak hotele, restauracje, zakłady kosmetyczne, zakłady stomatologiczne, gdzie praktycznie zamknięte muszą zostały i nie ma, nie generują dochodu. W tej sytuacji każda sprawa wymaga indywidualnego toku postępowania i należy złożyć wniosek pisemny do wójta z uzasadnieniem danej sytuacji i to już będą te decyzje podejmowane indywidualnie dla każdej sytuacji. Natomiast jeżeli chodzi o wynajem lokali gminnych, to są to trzy przypadki, które nie mogą prowadzić działalności. Są to koszty w granicach wynajmu około trzystu złotych, także myślę, że tutaj nie ma problemu. Jeżeli te firmy zgłoszą się o odstąpienie od naliczania, tu nie, nie widzę też żadnego problemu. Jeżeli są określone sprawy i trudne, to należy kontaktować się bezpośrednio ze mną lub składać pisemne wnioski do Urzędu Gminy poprzez pocztę bądź elektronicznie.